Cześć wszystkim! Dzisiaj na kanale StormVort tre iks pokażę Wam nową, mega skuteczną metodę farmienia w Diablo cztery, dzięki której szybko zgarniecie mityki, unikatowe przedmioty, starożytne przedmioty oraz mnóstwo materiałów rzemieślniczych. Zapinajcie pasy i zapraszam Was na film. Ta metoda wymaga od Was posiadania postaci, która ukończyła wszystkie zadania sezonowe oraz odebrała wszystkie nagrody z tablicy z przysięgami Demaskatora. Teraz Wam pokażę po kolei, co musicie zrobić. Najpierw musicie stworzyć nową postać. Ja stworzyłem nekromantę, daję finalizuj, wybieram postać sezonowa, wpisuję nazwę i rozpocznij grę. Poziom trudności zostaje normalny i przechodzę dalej. I stworzyliśmy nekromantę na poziomie pierwszym, który znajduje się w Kivosat. Rozpoczynamy od wykonania pierwszego zadania sezonowego, zawodnicza inwazja. W tym celu udajemy się do nieznajomej, z którą musimy porozmawiać. Przeskakujemy dialog. Przed wykonaniem tego zadania wyposażamy naszego nekromantę w moce bossów i udajemy się do zapomnianej krypty, gdzie będziemy mogli wykonać pierwsze zadanie sezonowe. Jeżeli już znajdziemy się na miejscu, rozmawiamy z Sajeną, przeskakujemy dialog i wchodzimy do oszronionej krypty.
Się Dołączę do ciebie, gdy będzie.
W oszronionej krypcie musimy znaleźć źródła dziwnych demonów, czyli tych zielonych demonów. Udajemy się do końcowej komnaty, zabijamy potwory. W końcowej komnacie czeka na nas Jarius. Rozmawiamy z Jariusem, przechodzimy dalej do komnaty, w której znajduje się niepokojący posąg. Klikamy na ten posąg. W tym momencie pojawi się Belial. Tego dialogu nie możemy przeskoczyć. Musimy chwilkę poczekać. Przechodzimy dalej, pokonujemy bestię
Podróżniku.
i czekamy, aż pojawi się Sajena. Rozmawiamy z Sajeną, opuszczamy podziemia i udajemy się do sklepu Sajeny. Sklep Sajeny znajduje się w Tarsarak. Udajemy się do Tarsarak, rozmawiamy z Sajeną, zaprasza nas do środka sklepu, w którym chce z nami porozmawiać. Rozmawiamy z Sajeną.
Tak. I są to niepokojące wieści. Wiem, że władca kłamstw przebywa w sanktuarium, ale muszę dowiedzieć się więcej.
Belial dotknął twojej duszy. Wejdź do kręgu, żebym mogła dokładniej cię zbadać.
Wchodzimy do kręgu, tak aby Sajena mogła nas dobrze zbadać. Tego dialogu nie możemy przeskoczyć, musimy chwilę poczekać.
W jego potęgę. Im więcej ludzi zobaczy demony i uwierzy w moc Beliala, tym potężniejszy się stanie. Jeśli Belial zgromadzi wystarczającą moc, będzie mógł wciągnąć sanktuarium do własnego wymiaru, w którym to on decyduje, co jest prawdziwe. To kraina kłamstw.
Jeżeli już zakończy swoje badania, będziemy mogli z nią porozmawiać.
Belial próbował przywdziać twoje ciało i umysł.
Rozmawiamy z Sajeną
To twoja zgładzenie. Chodźmy na zewnątrz.
i udajemy się z zewnątrz sklepu. Jeszcze w tym momencie nie mamy dostępu tutaj do tej tablicy po prawej, jest to tablica przysięg demaskatora. Rozmawiamy z Sajeną, pytamy się, co to jest.
Zapisuję wszystkie informacje dotyczące ataków widm, które uda mi się pozyskać. Przekaż mi wszystko, czego się dowiesz.
Po tym dialogu otrzymaliśmy dostęp do tablicy przysięgi demaskatora.
Idź. Wróć do mnie, kiedy coś znajdziesz.
I tak jak widzicie, nagrody z tablicy nie są odebrane. Aby to zrobić w bardzo szybki sposób, przechodzimy do naszej postaci głównej, która ukończyła sezon i odblokowała wszystkie nagrody. Ja przechodzę teraz do mojej czarodziejki. Tak wygląda moja tablica przysięgi demaskatora. Klikam na Sajenę, aby z nią porozmawiać. Dzięki nowemu patchowi mamy dostęp do zakupu nowego zwoju o nazwie Zwój Przysięgi. Koszt tego zwoju to jest dwieście pięćdziesiąt sztuk widmowego popiołu. Jeden taki zwój daje nam pięć tysięcy punktów w randze przysięgi demaskatora. Aby odblokować wszystkie nagrody na tej tablicy, musimy zakupić w sumie siedemdziesiąt zwojów. siedemdziesiąt zwojów razy dwieście pięćdziesiąt sztuk widmowego popiołu to jest w sumie siedemnaście tysięcy pięćset sztuk widmowego popiołu, aby odblokować wszystkie nagrody z tablicy demaskatora. Czyli teraz kupuję siedemdziesiąt takich zwojów. W moim schowku na przedmioty jednorazowe mogę maksymalnie umieścić trzydzieści trzy sztuki. Dlatego zrobiłem sobie miejsce w mojej skrytce. Przechodzę do skrytki. Przenoszę wszystkie zwoje do mojej skrytki. Idę jeszcze raz do Sajeny i kupuję resztę zwojów. W sumie siedemdziesiąt sztuk.
Przechodzę teraz na moją nowo utworzoną postać, wchodzę do skrytki, przerzucam wszystkie zwoje do nekromanty i teraz klikam na użyj i tak robię ze wszystkimi siedemdziesięcioma sztukami. Tak jak widzicie, za każdy zwój otrzymuję plus pięć tysięcy punktów przysięgi demaskatora. Jeżeli już zużyję wszystkie zwoje, pojawi się informacja: zdobyto rangę osiemnastą i nowa nagroda przysięgi demaskatora jest gotowa do odebrania. Udaję się do tablicy, odbieram wszystkie moje nagrody, w tym mityczną unikatową skrytkę reputacji o nazwie Olśniewająca Skrytka. Otwieram wszystkie moje skrytki i zobaczcie, ile rzeczy otrzymałem po otworzeniu wszystkich skrytek. Jedną sztukę olśniewającej iskry. Jeżeli będę posiadał dwie olśniewające iskry, będę mógł udać się do kowala i wytworzyć jeden losowo wybrany przedmiot. Poza tym otrzymałem unikatowe przedmioty, starożytne przedmioty, bardzo dużo kluczy do leży bossów i wiele innych materiałów rzemieślniczych. Do tej metody potrzebujemy siedemnaście tysięcy pięćset sztuk widmowego popiołu. Widmowy popiół możemy zdobyć podczas wykonywania wydarzeń sezonowych o nazwie Inwazje Widm, ale najwięcej widmowych popiołów otrzymamy po pokonaniu Beliala na udręce czwartej. Pokonam Beliala i pokażę Wam, ile w sumie otrzymałem widmowego popiołu. Pokonałem Beliala, pojawiła się skrzynia. Tutaj nie ma znaczenia, którego bossa wybierzemy. Wybieramy otwórz. Otrzymałem sześćset sześćdziesiąt siedem sztuk widmowego popiołu. Czasami wypada poniżej siedemset, czasami wypada trochę więcej niż siedemset. Powiedzmy, że do obliczenia, ile razy musimy pokonać Beliala, przyjmę wartość siedemset. W sumie potrzebuję siedemnaście tysięcy pięćset dzielone na siedemset, czyli muszę pokonać Beliala dwadzieścia pięć razy. Aby móc otworzyć dwadzieścia pięć razy kufry Beliala, potrzebuję na każdy taki kufer dwa truchła zdrajcy, czyli w sumie pięćdziesiąt sztuk. Czy warto jest farmić truchła zdrajcy? Moim zdaniem nie. Najlepiej je kupić za złoto na stronie na przykład Diablo Trade lub ogłosić się na czacie. I teraz jeszcze na koniec takie krótkie podsumowanie. Musimy mieć postać, która ukończyła wszystkie zadania sezonowe i odebrała wszystkie nagrody z tablicy przysięgi Demaskatora, utworzyć nową postać, wykonać pierwsze zadanie sezonowe Tak aby otrzymać dostęp do tablicy demaskatora, musicie posiadać w sumie siedemnaście tysięcy pięćset sztuk widmowego popiołu, tak aby móc zakupić siedemdziesiąt sztuk zwojów przysięgi. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji i do zobaczenia na następnym filmie.